Ach, ła. Nie zahaczy? A, e, stój! Jestem głupi, ja pierdzielę. Dzień dobry, cześć. Witajcie ponownie w firmie Hel Camp. Mimo że e, nasza przyczepa została już zakończona, prace serwisowe z jej naprawą zostały zakończone, to ja tu ciągle egzystuję. <laughs> Ciągle tutaj jestem, e, za co chłopakom Mateuszowi, Michałowi jestem bardzo wdzięczny, że mogę sobie tu jeszcze popracować. Zostało mi jeszcze sporo pracy do zrobienia w środku przyczepy, ale to, czym chciałbym się dzisiaj zająć, to ta przyczepa. I nie, nie będę nad nią pracował, nie będę z nią nic robił. Muszę zdemontować z niej mover. Tak. E, udało się taki fajny deal z chłopakami wykręcić. Mogę sobie z tej przyczepy wykręcić mover i przeinstalować go do swojej przyczepy. Więc spełni się coś, o czym kiedyś myślałem, potem myślałem, że jest to mi niepotrzebne, ale teraz myślę sobie, że będzie fajnie to mieć, a mianowicie w naszej przyczepie pojawi się mover. Sorry za wiejący wiatr w mikrofon, no ale jesteśmy prawie na półwyspie. Dobrze, no to co? Nie przegadując, zabieram się do pracy. Demontaż movera. Przyczepa została już pneumatycznie podciągnięta do góry. Tutaj zabezpieczyłem ją stopką, żeby mi przyczepa na głowę nie spadła. No i teraz zobaczcie tutaj ze mną. Zobaczcie, jak wygląda sytuacja pod spodem. Najbliższe kilkanaście ujęć będziecie mieli z takiej perspektywy, czyli takiej leniwo leżącej. Michał odłączył już kable od centralki, które znajdują się wewnątrz przyczepy, które przychodziły tędy. Zacznę od demontażu tutaj tych klipsów, tych kabli. Potem muszę podkręcać te śruby, które tu jakby zabezpieczają, kontrują cały ten mechanizm movera, że on się nie przesuwa. I to są główne śruby, które trzymają mover na ramie. Wydaje się proste, ale jak zawsze z takimi prostymi robotami na pewno pojawi się jakaś komplikacja. <laughs> Ogólnie nie jestem fascynatem takich prac pod przyczepą, nie dlatego, że miał klaustrofobię albo bał się tego, że przyczepa mnie przygniecie, ale dlatego, że strasznie po prostu cierpi mi szyja. Widziałem kiedyś Michał, kapitan przyczepa, podkładał sobie piłkę, ale dla mnie to jest za wysoko. Ja sobie podkładam jakąś poduszkę, ale to i tak co jakiś czas trzeba tą głowę podnosić, a ja mięśnie szyi tutaj w koło karku, czy jakkolwiek to się nazywa, mam dosyć słabe. Dobra, kable zainstalowany, teraz będę próbował się zmierzyć z tymi śrubami. Mam nadzieję, że po trzech latach, bo trzy lata temu ten mover był instalowany, te śruby jakoś się poddadzą moim mięśniom. <laughs> Ach, ła! A mi się ręka umckła. Nie, żebym pan pokazywał środkowy palec, nie? A się pierdykłem. No cóż. Ściągnięcie tych elementów kontrujących z tej strony było łatwe, bo tu mam duży dostęp, jak widzicie, tu mam dużo miejsca. Ale muszę je teraz ściągnąć z drugiej strony belki. To już nie będzie takie łatwe, trzeba się tu gdzieś jakoś za koła wcisnąć pod ten mover. Idę sobie najpierw włożyć koszulkę w gacie. I strasznie wieje po nerach. Sorry za taką e, intymne wyzwanie, wyz, wyznanie, nie? <laughs> Zimno. Zimno. I to, za co jestem chłopakom bardzo wdzięczny, Mateuszowi Michałowi, za to, że mogę korzystać z ich narzędzi. To jest mega plus, bo ja na przykład mam klucze nasadowe z grzechotką, ale tylko tam do jakiegoś rozmiaru czternastki. A u nich mogę sobie skorzystać z tych kluczy i robota będzie mi szła o wiele fajniej. Jest. Teraz, żeby zdemontować cały mover, to muszę odkręcić z każdej strony te cztery śruby. Ta cała tutaj stopka, ten płaskownik trzyma cały ten mover. Niestety nie zrobię tego grzechotką, bo jest za płytka. Więc zwykły klucz trzynastka. Ale zanim zacznę te śruby odkręcać, to sobie oczywiście mover podeprę. To akurat jakieś takie bloczki betonowe chłopaki mają. No żeby mi nie spadł. Idealnie. Bloczki jak pod wymiar. Tylko teraz muszę jeszcze dwa takie same znaleźć na drugą stronę. Tu zostało troszeczkę luzu, ale tyle to on nie opadnie przy odkręcaniu, więc jest spoko. Myślę, że te osiem śrub dzieli mnie od sukcesu ściągnięcia tego moveru z tej przyczepy. Prawie piętnaście minut kręciłem te śruby. Kurwa. Pierwsza strona odkręcona. O. Czyli ta blaszka idzie pod spód, a ta blaszka idzie z góry. I teraz to, co będzie najbardziej znaczącą kwestią, to czy ten mover w ogóle po szerokości będzie pasował do mojej przyczepy. Bo to jest przyczepa dwieście pięćdziesiąt, a moja jest dwieście dwadzieścia pięć, dwieście trzydzieści, coś takiego. Pytanie, czy go będzie można o te dwadzieścia centymetrów ścisnąć na tym głównym profilu. Zwężyć. Się okaże zaraz.
Tak wygląda cały mover w swojej okazałości. Teraz zobaczmy, czy są gdzieś takie elementy, które pozwalają na regulację. Tutaj, jeżeli odkręcę te dwie śruby i tutaj, to tą beleczkę będę mógł ścisnąć. I to tak samo. Teraz yy, tutaj buduje się bardzo ciekawa akcja, bo chłopaki mają plan, żeby wjechać moją przyczepą na jakiś najazd. Podczepiałem ją pod Toyotę i tu z tych najazdów lawetowych coś chcą zbudować. A trzyma hamulec, zobacz jaki dziki. No widzisz? Biedy nie ma. Czy to się uda? Nie zahaczy? A, e, stój! Podpory zahaczałem już. Jestem dociążeniem dyszla. Powoli ruszamy się do tyłu, to tak. Wyregulowaliśmy z Michałem szerokość movera. Tak bardzo wstępnie i teraz Michał chce go na poduszce podnieść, żeby nam było go łatwiej do, do ramy kręcić. Kolejne piętnaście minut kręcenia czterech śrub z jednej strony. Loś. Klucz mi się skończył. Powiem wam, że już jest troszeczkę zimno. Mover jest cały zainstalowany pod podwoziem, w sensie zainstalowany, przykręcony, skontrowany. Poprowadził Michał teraz kable, wywiercił jakiś otwór tutaj w podłodze. Pozostaje teraz tak na szybko podłączyć jeszcze tylko centralkę, a potem to już tylko taka kosmetyka, to już się będę bawił w domu. Po krótkiej instalacji moverek zasadniczo działa. Pilot ma taką trochę dorabianą antenkę, ale działa elegancko i teraz wam pokażę, jak ten moverek się sprawuje. To już dokręciłem korbą tą śrubę, bo to jest mover, który ma docisk ręczny. Tu jest najważniejsze, że to wszystko znajduje się w zielonej strefie. I odpalam pilocik. Wciskam dwa razy ten czerwony przycisk, coś tu pomiga, coś tu zapikało i możemy sobie jeździć. Ja no powiem wam, że teraz jest lans na dzielnicy. Jak będę wjeżdżał na parking, to sąsiadów będę wołał. I wylądowałem pod naszym parkingiem. To co, to, co spróbujemy teraz jeszcze zrobić, to wjechać moverem na parking. Zastanawiam, dlaczego mover nie daje rady, ja jadę na zaciągniętym heblu. Jak jestem głupi, ja pierdzielę.
Tak wygląda nasza przyczepa po zaparkowaniu. Ogólnie muszę powiedzieć, że moverek poradził sobie bez większego problemu. Pod tą górkę w bramie wtoczył się na luzie. Tu pod koniec już troszeczkę kończyła mu się energia, bo mover był podłączony prowizorycznie pod akumulator od chłopaków z Helcampu, jakiegoś Boscha, który tam już był prawie wydojony, więc po prostu tutaj już musieliśmy troszeczkę moverowi pomóc, żeby jakoś się wtaczał na krawężnik. Ale ogólnie petarda. I zanim dobujamy z tym odcinkiem do końca, to mam dla Was jeszcze dwa bonusy. Bonus numer uno. <laughs> W odcinku, w którym publikowaliśmy filmy od widzów, od Was wszystkich, umknął nam jeden film. No niestety, gdzieś tam się zawieruszył w gąszczu maili, więc teraz specjalnie dla Państwa przedstawiam Wam rodzinkę, piątkę chętnych przygód i pies. Bang!
Cześć Wam! To my jesteśmy Piątka Chętnych Przygód i Pies. Ja jestem Adam.
Gabi? Amelia? Nikola? I Belo.
A my lubimy jeździć pod nasz namiocik. Pozdrawiamy.
Pa! Pa!
Hmm? Jak widzicie, nasi widzowie to nie tylko przyczepy i kampery, ale też namiot. Piątka chętnych przygód, pozdrawiam Was serdecznie i oczywiście też Waszego psa. Dobra, bonus numer duo to coś, co ostatnio wyprodukowaliśmy z Jonaszem. I nic więcej nie powiem, tylko lecimy z tym materiałem. Przed Państwem reprezentacja czerwonych skarpet. Na obronie z numerem trzy Jesse McCloud. Na głównej obronie z numerem trzynaście Pete McClotz. Drugi obrońca z numerem szesnaście Peter Kowalski. Rozgrywający e, Martin McScott. Pierwszy skrzydłowy z numerem pięćdziesiąt cztery Johnny McKenzie. Drugi skrzydłowy z numerem pięćdziesiąt osiem George McFly. Trzeci rozgrywający z numerem siedemdziesiąt osiem Ali McDziąbek.
Dobra, chłopaki, musimy pocisnąć. Lecimy na dwie muchy. Dobra, George, ty lecisz na prawą. Yy, Kloc, ty lecisz na lewą. A ty, Peter, zajmiesz się środkiem. To ty możesz przyjąć piłkę, dobra? Więc zaczynajmy! czterdzieści cztery, trzydzieści osiem, lecimy!
Drużyna granatowych rękawiczek gotowa do obrony.
Trener granatowych pończoch wydaje się być zdenerwowany, a jednocześnie załamany.
Ja im mówiłem, dwie muchy, ale nie, oni musieli na te same proste. Mówiłem, ta taktyka pomoże, tak!
Po drugiej stronie boiska zupełnie przeciwne emocje. Trener czerwonych skarpet, pełen radości, pełen sukcesu, cieszy się z wygranej swojej drużyny.
O tak, pobiegli tam i zrobili co trzeba.